W dzisiejszej Ewangelii świętego Łukasza, rozdział 20, mamy wyraźnie zarysowane przez Pana Jezusa dwa sposoby myślenia. Jedno zamknięte w doczesności, reprezentują je saduceusze. Wyraża się ono w takich określeniach jak rodzić się, wziąć żonę, mieć żonę, dość egoistyczne podejście do małżeństwa, a na końcu umrzeć. Taka mentalność jest bezpłodna, prowadzi do śmierci, pozbawiona nadprzyrodzonej nadziei. Natomiast Jezus, który mówi o życiu przyszłym, o synach zmartwychwstania, pokazuje nam nadzieję niesłychaną, która wykracza poza nasze naturalne nadzieje. Nadzieję pokonania śmierci. Nie przez ciągle nowe małżeństwo, rodzenie nowych dzieci, by przetrwać w potomstwie, ale przez dar Boga zupełnie nowego życia. O tym jest dzisiejsza Ewangelia.
Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina w 32. niedzielę w ciągu roku. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witam, szczęść Boże.
Witajcie.
i ksiądz Robert Muszyński. Dzisiaj rozważamy Ewangelię według świętego Łukasza, rozdział 20, wersety od 27 do 38 o zmartwychwstaniu. Ale zanim przeczytamy tekst, chciałbym prosić Was, żebyście pomogli rozprzestrzeniać to nasze lectio divina, to naszą medytację, żeby dotarło do coraz większego kręgu odbiorców i dlatego prosimy i o subskrypcję, i o lajki, i o podawanie dalej, przekazywanie dalej. To naprawdę ma duże znaczenie. Niewiele trzeba, wystarczy kliknąć, a okazuje się, że wtedy robią się o wiele, wiele większe zasięgi. Wielu jeszcze innych skorzysta z tego słowa. Czasami mamy od Was informację, że ktoś właśnie odkrył nasz kanał, który przecież funkcjonuje już od, nie wiem, 8-10 lat, ale dopiero ktoś go znalazł w sieci, więc bardzo prosimy. Teraz posłuchajcie Ewangelii. Wówczas podeszło do niego kilku saduceuszów, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam przepisał. Jeśli umrze czyjś brat, który miał żonę, a był bezdzietny, niech jego brat pojmie ją za żonę i niech wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było 7 braci. Pierwszy pojął za żonę Pierwszy pojął żonę i zmarł bezdzietnie. Pojął ją drugi, a potem trzeci i tak wszyscy pomarli, nie zostawiwszy dzieci. W końcu umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc którego z nich będzie żoną? Wszyscy siedmiu bowiem mieli ją za żonę. Jezus im odpowiedział: dzieci tego świata żenią się i za mąż wychodzą. Lecz ci, którzy uznani zostaną za godnych udziału w świecie przyszłym i w powstaniu z martwych, ani się żenić nie będą, ani za mąż wychodzić. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. A że umarli zmartwychwstają, to i Mojżesz zaznaczył tam, gdzie jest mowa o krzewie, gdy Pana nazywa Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. Jesteśmy <clears throat> na początku listopada i myślimy o życiu wiecznym, ponieważ była uroczystość Wszystkich Świętych. Mówiliśmy o niebie, o czyśćcu. Przy okazji wspomnienia wiernych zmarłych trzeba mówić o piekle. I dzisiaj może wielu sobie zadaje pytanie, jak wygląda życie po śmierci, czy ono w ogóle jest, czy kończy się nie tylko tym, że złożeni do trumny bądź do urny, zakopani, rozpyleni i po naszym życiu. Tymczasem Pan Jezus jednak odsłania przed nami ogromną tajemnicę.
Przede wszystkim przez swoje własne zmartwychwstanie. I przez zmartwychwstanie możemy użyć takiego określenia swojej matki, która jako pierwsza po nim, jego śladami, powędrowała do tego innego, nowego życia, które nazywamy z braku lepszych określeń niebem, z ciałem i duszą, w swojej integralnej ludzkiej naturze. A więc przede wszystkim, to i zmartwychwstanie nie jest jakimś mitem ilustrującym pewną abstrakcyjną koncepcję filozoficzno-moralną, ale jest konkretnym faktem, który już się dokonał i Chrystus jest pierwocinami stworzeń, które mają udział w zmartwychwstaniu i On otwiera drogę do zmartwychwstania także nam.
A więc kompletne zbawienie Maryja.
To po prostu się już stało.
I dlatego mówimy, że jedyną drogą właśnie do tego jest życie z Jezusem Chrystusem, bo jeżeli z Nim żyjemy, z Nim umieramy, z Nim także zmartwychwstaniemy, mamy udział w tej rzeczywistości i nie ma jakiejkolwiek religii na tej ziemi, która by gwarantowała coś takiego. I dlatego mówimy nawet, że chrześcijaństwo jest na innym poziomie niż wszystkie religie, bo Jezus tutaj dokonał rzeczy bardzo konkretnych dla nas i dokonuje. I zresztą mówi dzisiaj też i na końcu, ja jestem Bogiem żywych, nie umarłych. I to odkrywa jeszcze głębszą tą rzeczywistość, o której mówił Józef, że chrześcijanin z duszą i ciałem jest żywy, bo wyrwany z więzów śmierci, a korzeniem śmierci jest grzech. I dlatego takie życie, które nam oferuje Jezus Chrystus, to jest rzecz niebywała po prostu na tej ziemi.
W naszym ciele i krwi, które są zdane na umieranie, ponieważ są stworzone, zaprojektowane, można powiedzieć, na 70-80 lat, jak mówi psalm, nosimy wszelako zalążek życia zupełnie innego, które rozsadza nasze kategorie myślenia naturalne czysto, które wykracza poza granice tej biologii, fizyki, którą znamy, życia, które będzie dziełem samego Boga. I ten zarodek został w nas złożony przez chrzest, jest pielęgnowany przez wiarę, przez życie takie, jakie nam zaproponował Bóg, życie w komunii z sobą, a więc dzięki sakramentom, dzięki Słowu Bożemu, modlitwie, wspólnocie.
Sakramentalne.
To są te jakby funkcje życiowe, które podtrzymują w nas życie nadprzyrodzone. Znowu z braku lepszego określenia nazywamy je w taki sposób. Życie duchowe, życie w Duchu Świętym, gdzie mamy zagwarantowane. Umrzesz, zostaniesz złożony do grobu, ale Bóg ciebie nie pozostawi w prochu śmierci, przyjdzie do ciebie, żeby ciebie obudzić i wprowadzić w ten nowy eon, jak mówi dosłownie dzisiejsza Ewangelia, nowy wiek, nowy sposób istnienia po prostu. Nie nowy w sensie chronologicznym, właśnie nie nowy w sposób, nie w sensie chronologicznym, gdzie moglibyśmy pytać kiedy, tylko raczej w sensie jakościowym, wertykalnym w stosunku do tego, co mamy teraz.
Kiedy on się zacznie?
To życie nadprzyrodzone już przenika naszą rzeczywistość. Nie jesteśmy w stanie go bezpośrednio naturalnymi władzami naszego rozumu i poznania zauważyć jakoś, ale wyczuwamy je, nosimy w sobie, a pewność daje nam Słowo Boże i wiara, którą przechowuje Kościół, że ono jest już w nas.
Tak, i w każdym z nas po imieniu, tak bym powiedział, bo w dzisiejszej Ewangelii tutaj mają problem, że ten nie przedłużył swego życia w potomstwie, prawda, więc umarł, nie ma potomstwa, ślad po nim zaginął, być może tak. I tu nie ma takiego myślenia, bo czy jesteś w małżeństwie, czy jesteś bezżenny, czy masz potomstwo, czy nie masz. Każdy ma właśnie to życie osobiste od Jezusa Chrystusa, życie nowe. I dlatego po zmartwychwstaniu, czyją będzie żoną? To pytanie, nie? Jak to będzie? A po zmartwychwstaniu się nie będą żenili, nie będą za mąż wychodzić. Jest inna forma w ogóle życia. W relacjach będziemy się znali, rozpoznawali jak najbardziej. Ale jest to życie ludzi już niebieskich. I to jest dla nas To, o czym mówi nam Pismo Święte, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg dla nas przygotował.
Ale powiedzmy to jeszcze raz dobitnie, że kiedy przychodzi nasza śmierć, dusza jest nieśmiertelna, ciało niestety się rozkłada i już wtedy myślimy o tym, że niebo, czyściec albo piekło. Ale to nie jest koniec, bo powiedziałeś o tym pierwowzorze, pierwocinach, jakim jest Chrystus, który zmartwychwstał, trzeciego dnia zmartwychwstał. A więc mówimy o tym, że jest nowe ciało.
Będzie
Jakieś, ale tak. Mówimy o Chrystusie, że ma tak samo Matka Boża, ma to chwalebne ciało.
W Chrystusie już jest to ludzkie, chwalebne.
My dopiero czekamy. A więc póki co niebo, chociaż jest jakoś tam wielu tych świętych, to jednak oni ciągle jeszcze czekają na ciało, bo to jest za mało. To nie jest być w pełni zbawionym, bo być człowiekiem w pełni to znaczy mieć, no, być bytem psychofizycznym jednak. Jakaś fizyczność, ale jakaś inna.
No wiesz, tak, masz rację, ale też są ciekawe historie z tych życia świętych. Przecież oni mieli takie różne misje, mają od Pana Boga i okazywało się, że w ciele się pokazywali, widzieli ich. I to jest też ciekawe, nie? Że już tutaj za życia Pan Bóg daje też taki posmaczek, ten na przykład bilokacji, że to ciało potrafi się przemieszczać, być poza czasem, poza materią, można tak powiedzieć.
Albo
Mamy wiele takich świadectw, nie też konkretnych.
na przykład święci, których ciała się nie rozkładają.
Tak.
Jest przynajmniej kilkoro takich.
O, wielkie dyskusje są, tak.
zachowane jako znak. Jako znak, który radykalnie zaprzecza współczesnej modzie na kremację, czyli krematorium jako los ludzkiego ciała. Nie, ono powinno zostać pochowane, ponieważ jest przeznaczone do zmartwychwstania.
Podobno w Polsce...
Kościół nigdy nie polecał, nigdy nie praktykował jakby z własnej woli palenia zwłok, jedynie tolerował z przykrością i bólem to, co ludzie robili, żeby nie wywoływać jakiejś wojny religijnej, oto w cudzysłowie. Ludzkie ciało ma swoją godność, ponieważ jest przeznaczone do zmartwychwstania i do życia wiecznego. Dlatego powinno być pochowane.
No dobrze, powiedzieliście o tym, że będzie no fantastycznie, ale my tutaj na ziemi, dla wielu, zwłaszcza tych, którzy są w małżeństwach, no życie małżeńskie, zwłaszcza pożycie małżeńskie jest czymś niezwykle emocjonującym, co wielu bardzo, bardzo przeżywa. Nie są w stanie sobie nawet pomyśleć, że można bez tego żyć. No wiadomo, człowiek się starzeje i różnie bywa. Choroby nieraz na to nie pozwalają, ale przed teraz mówimy, jak to będzie w niebie.
To mówiłeś, że nie będą się żenić ani za mąż wydawać.
To właściwie nie Sławek mówi, tylko Pan Jezus to mówi.
O co tu chodzi? No to oczywiście, tak, ale przypomnę.
Tak. Ja tylko się podparłem autorytetem. Ale wiesz, trzeba posłuchać małżeństw też starszych, nie? Które idą pięknie we dwoje w kierunku nieba, już mając za sobą ten czas pięknych relacji też małżeńskich i dalej się kochają, dalej są razem, już nie korzystają z tej łaski, jaką mieli w swoim czasie. I nie wspominają tego, jak coś to przeszło, było takie wspaniałe, teraz tego nie mamy, bo miłość Boża, jeżeli jest rozlana w naszych sercach, ona powoduje to, że w swoim powołaniu, także na przykład takim, jak my mamy celibatariusze, można być człowiekiem szczęśliwym, spełnionym w ciele również, pełniąc wolę Bożą. To jest bardzo ważne, bo ciało nasze nie jest dla przyjemności, tylko dla pełnienia woli Bożej. I teraz, jeżeli ja w małżeństwie pełnię wolę Bożą, pięknie, w celibacie bardzo dobrze. I jedni i drudzy będą szczęśliwi, zadowoleni, mając oczywiście w sobie też to zmaganie ze swoim ciałem, które trzeba trzymać w dyscyplinie, ciosać, jak tego osiołka też dyscyplinować. I to jeszcze raz podkreślam, miłość i pełnienie woli Bożej dają człowiekowi jako osobie też psychofizycznej spełnienie, szczęście.
No dobrze, ale ten stan uszczęśliwienia w niebie, na czym będzie zatem polegał?
Wiesz, ja czekam, <laughs> żeby tego doświadczyć.
Będziemy żyli Bogiem po prostu. Ja używam takiego bardzo prostego obrazu, że będziemy karmić się oglądaniem Boga, tak jak rośliny na łące karmią się słońcem. Dzięki temu rosną, kwitną i owocują. I tak samo naszym pokarmem będzie Bóg po prostu. I też miłość małżeńska zostanie objęta, taka miłość partykularna, wyłączna, obejmująca dwie osoby w ścisłej relacji, najbliższe jako sobie i najpiękniejsze, jako sobie można wyobrazić, zostanie objęta przez większą miłość, miłość Boga, która jakby ten ocean miłości Bożej, nie powiem, że wchłonie te nasze relacje poszczególne, bo one dalej <laughs> będą jakoś istnieć. Nic, co piękne, nie przestanie istnieć w niebie. Natomiast małżeństwo przestanie być potrzebne. W pewnym sensie małżonkowie razem zwrócą się właśnie ku temu słońcu miłości Bożej. Ich relacja też zostanie przemieniona na podobieństwo aniołów Bożych, jak mówi Pan Jezus, którzy wpatrują się nieustannie w oblicze Boga, nieustannie też wielbiąc Go samym swoim istnieniem, cześć Mu oddając.
A czym jest komunia?
I mnie...
No bo Dwoje stają się jednym ciałem. Jest łaska komunii.
Komunia jest trochę słowem wieloznacznym.
To nic, chodzi mi o ten dar zjednoczenia, że powiedzmy małżonkowie byli dwoje, stają się jednym ciałem, jedną duszą, jednym sercem. Jest pytanie, jak będzie tutaj, bo
Jeden warunek jest, wiesz? Jeżeli to jest wszystko zatopione w Chrystusie, to wtedy ta komunia istnieje. Jeżeli nie, ten mur podziału będzie. I tu jest cała ta tajemnica życia też i małżeńskiego, że byli dwoje i jedno się stali. To, co mówił Józef, muszą we dwoje się wpatrywać w Chrystusa i mając te natchnienia, tę łaskę od Ducha Bożego, idą ku jedności w myśleniu, w działaniu oczywiście, w prowadzeniu rodziny, dzieci. Komunia to jest także piękny dialog, to jest umiejętność słuchania siebie nawzajem. To są rzeczy, które są tylko dostępne dla tych, którzy potrafią swoje życie oddać Chrystusowi.
czy wzajemna miłość i jedność będzie podniesiona do w ogóle rzeczy nieosiągalnych tutaj?
Tak.
Na jakiś inny poziom.
Oczywiście.
Nie potrafimy tego sobie wyobrazić ani precyzyjnie opisać. Na tym polega tajemnica życia przyszłego, że nie mamy w nie wglądu. Musimy dostać nowe oczy, nowe ciało, żeby przeżywać i widzieć tę rzeczywistość. Czekamy na zmartwychwstanie, na to nowe życie.
Tak.
Ja mogę powiedzieć troszkę z własnego doświadczenia, bo chciałem się żenić. Chciałem mieć żonę i pamiętam nawet, jak poszedłem z takim słowem do konkretnej osoby i po pierwsze, że <laughs> na razie kwiatki, <laughs> ale z myślą taką, znaczy przeżyłem coś niesamowitego, mianowicie najpierw słowo, nie zostaniesz z nią.
Ze słowem w formie pierścionka. Aha.
Nie mogłem pojąć, o co tu chodzi zupełnie.
Słyszałeś jakoś?
Tak jakoś tak wewnętrznie, ale tak mocne, że nie byłem w stanie nic wypowiedzieć, nie? A po drugie, dotknięcie tak wielkiej miłości, że ja od tamtego momentu wiem jedno, nie? Że ta miłość, która między ludźmi, to jest po prostu przedsmak tej miłości, którą jest to dotknięcie Pana.
Wiesz co? Chcę ci powiedzieć, że tego doświadczają też małżonkowie chrześcijańscy i kiedy dotkną tej tajemnicy Jezusa, oni mają to samo doświadczenie. To jest takie przepiękne, że już się nie łudzą w tym.
Tak, tak. Że miłość małżeńska jest absolutna.
Tak, no, absolutnie nie. I właśnie to wkorzenienie się w Chrystusa, tak bym powiedział, daje to prawdziwą miłość między nimi.
O to mi chodziło, że w niebie, jak tam dojdziemy, będziemy rzeczywiście przeniknięci miłością, która cię tak spełnia, że drugi człowiek też uczestniczy w tym, że mamy niesamowitą komunię osób.
Tak, ale pamiętajmy o tej prostej rzeczy, którą Kościół Powtarza za Chrystusem, małżeństwo aż do śmierci. Nie opuszczę cię aż do śmierci. W chwili śmierci ja ciebie opuszczam. Nasza relacja się zmienia, chociaż przecież miłość, która powstała między nami, nie ginie, nie umrze. Miłość nigdy nie ustaje, mówi Pismo Święte. A więc małżeństwo ma w planie Boga pewną bardzo ważną rolę, ograniczoną jednakowoż. Czasowo i w pewnym sensie też jakościowo. Przestanie być potrzebne w niebie, poprzestańmy na tym. Natomiast w tym życiu są również ludzie podobni aniołom, którzy rezygnują z małżeństwa, tak jak to pokazał sam Chrystus, który przecież był bezżenny, dziewiczy, tak jak to pokazał Paweł, który jako rabin, faryzeusz miał wręcz obowiązek założyć rodzinę i mieć potomstwo, a nie miał, ponieważ Chrystus do tego stopnia go porwał, że nie było już miejsca w jego życiu, w jego misji, w jego powołaniu na małżeństwo.
On dziewiczy.
To samo nawet jeden rabin, nie pamiętam imienia, z pierwszego, drugiego wieku, powiedział, pozostawił po sobie takie słowa: ja jestem zakochany w Torze, w Słowie Boga. Niech inni rodzą dzieci, niech się troszczą o przedłużenie ludzkiego rodzaju. Ja <laughs> jestem zakochany w Torze i tylko tym chcę się zajmować. A ostatecznie na przykład inicjator drogi neokatechumenalnej, świecki człowiek, artysta, malarz Francisco Arguello, który zainicjował wielkie dzieło odnowy Kościoła, można powiedzieć, które objęło dzisiaj wszystkie kontynenty, który stwierdził, nie ma w moim życiu miejsca na miłość do jednej kobiety, do jednej rodziny, którą bym założył, ponieważ to, co dał mi Bóg, pochłania mnie do tego stopnia, że po prostu wyczerpuje moją możliwość miłowania. Ja miłuję Chrystusa i Kościół, Jego Ewangelię.
A więc spróbujmy to zebrać. Po pierwsze, <clears throat> kiedy trafiamy do nieba, to nie szukamy już żony czy męża, tylko brata i siostrę. Będą jako dzieci Boże.
Tak.
Po drugie, że ten aspekt fizyczny, seksualny ma swój finisz tutaj na tym świecie, w tym życiu doczesnym. Tam tego nie będzie.
Dostaniemy coś innego, większego, jeszcze, jeszcze piękniejszego.
Tam już masz agapę, miłość pełną.
A więc tam nie będzie rodzenia dzieci.
Tak jest. Tak.
Nie będzie.
A w związku z tym ilość dzieci powołanych, znaczy ilość ludzi powołanych do życia, liczba powołana tutaj do istnienia, to jest
Liczba. Numerus clausus.
koniec.
Rodzenie dzieci jest walką ze śmiercią. Jest dążeniem do przetrwania w potomstwie. Tam śmierci nie będzie, więc nie będzie też rodzenia dzieci, mówi Pan Jezus.
Że jak ktoś odkłada, Pomijamy oczywiście sytuacje takie, gdzie ktoś jest chory, gdzie ktoś z różnych względów nie może.
To zrozumiałe, tak.
To są wszystko rzeczy zrozumiałe. Ale też mówimy o zamknięciu się na życie tych, którzy mogą, a się zamykają i pytanie, jaka jest wola Boża.
A są powołani, żeby mieć dzieci. Dramat pewien, prawda?
Dramat miłości, tylko i wyłącznie, wiecie. Jeżeli miłość Boża jest rozlana w naszych sercach, to po prostu nie ma innego myślenia i działania jak takie właśnie ku życiu, bo Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. I to jest proste. A jeżeli nie mamy tej łaski i nie żyjemy w łasce, to niestety jesteśmy umarli i życia nie możemy dać.
Zwróćmy uwagę jeszcze na to, że w tej Ewangelii mamy saduceuszów, którzy stawiają problem zmartwychwstania i tego, jak to będzie z małżeństwem, z dziećmi w przyszłym życiu, sprowadzając go do absurdu, próbując ośmieszyć, posługując się też zresztą w taki trochę perfidny sposób księgą Tobiasza, prawda, i prawem Lewiratu, ponieważ oni uznają tylko Torę, czyli prawo mojżeszowe.
Prawem lewiratu, tak.
Ludzie religijni zawodowo, bo to są rody kapłańskie, to jest bardzo dziwne, którym niepotrzebne jest zmartwychwstanie, niepotrzebne jest życie wieczne. Przedziwna rzecz. Dzisiaj też mamy takich saduceuszów, którzy mogą być nawet ludźmi religijnymi, doskonale wykształconymi, którzy są zamknięci w doczesności, w takiej mentalności bardzo doczesnej.
Owszem.
Rodzenie się, zakładaniem rodziny, umieranie i koniec, prawda? I którzy będą próbować sprowadzać tę prawdę, że nasze życie sięga poza śmierć, do absurdu, żeby ją ośmieszyć i pozbawić też innych nadziei, której sami nie mają. I to też musimy jakoś zobaczyć, że żyjemy w takim świecie jako świadkowie tej nadziei, która w nas jest, że zmartwychwstanie jest, to nowe życie jest.
Więc mamy tym promieniować, mamy być tymi, którzy są żywymi i nieumarłymi.
A zapytajmy na koniec, pozwólcie jeszcze jedno. Zwłaszcza z hinduizmu przychodzi do nas koncepcja inna życia, że jest kolejne wcielenie i kolejne wcielenie. Wszystko zależy, jak żyłeś w tym, od tego, jak będziesz żył w kolejnym. I to, co jest interesujące, czy właściwie smutne, że bardzo wielu chrześcijan wierzy w.
Nie rozumiejąc istoty tej doktryny, w której wyraźnie stawia się sprawę, że kolejne wcielenie jest nieszczęściem tego bytu, który na przykład jest raz człowiekiem, raz zwierzęciem, raz rzeczą martwą nawet, albo drzewem, że jest to nieszczęście, ponieważ Według tej doktryny wszystkie byty dążą do wyrwania się z kołowrotu wcieleń ku jakiejś nirwanie, jakiemuś tam szczęściu, tak jak je sobie wyobrażali w Indiach już przed tysiącami lat. Więc to jest takie naiwne i bardzo prymitywne podejście, gdzie tej doktrynie o reinkarnacji nadaje się kompletnie inny sens, żeby ją dopasować, przykroić do moich oczekiwań, że będę miał wiele, przepraszam za ten okropny błąd językowy, wiele żyć, przez rzecz z kropką, rzecz jasna. Nie? Nic bardziej błędnego. Tutaj autor listu do Hebrajczyków nie zajmuje się tym długo. Jedno zdanie wtrącone w jakieś bardziej rozbudowane zdanie. A ponieważ ludziom dane jest raz życie, a potem sąd, dlatego nie ma o czym dyskutować. List do Hebrajczyków, dzień dobry i do widzenia.
Takim osobom proponujemy pierwszą, drugą, trzecią klasę szkoły podstawowej.
Przeżyj jedno życie dobrze,
<clears throat> Tak, i wystarczy wiadomości.
z nadzieją na zmartwychwstanie.
I daj się porwać przez Chrystusa, który po to umarł, by dać ci zmartwychwstanie. Pozdrawiamy Was serdecznie. Jeszcze raz prosimy o lajki, o podanie dalej, o subskrypcję, żeby się to słowo rozprzestrzeniało jeszcze dalej. Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Kłaniam się, szczęść Boże.
Do zobaczenia.
i ksiądz Robert Muszyński.